Ewangelia Życia. Jan Paweł drugi. Dzień dziewiąty. Walkę o życie trzeba i można wygrać.
Jesteśmy do tego zdolni, bo Ty, o Panie, dałeś nam przykład i przekazałeś nam moc Twego Ducha. Zdołamy to uczynić. Dozwól zatem, byśmy umieli z sercem uległym i ofiarnym słuchać każdego słowa, które wychodzi z ust Bożych. W ten sposób nauczymy się nie tylko nie zabijać ludzkiego życia, ale będziemy też umieli je czcić, miłować i umacniać.
Czy dziecko w brzuchu mamy to jest dziecko, czy nie. Kiedy taki ktoś może przeszkadzać, a kiedy nie przeszkadza. Że właściwie nigdy takich pytań sobie nie zadawałam. Że zawsze u mnie ciąża to jest noszenie pod sercem kogoś, że dziecko nie jest płodem, tylko jest od początku dzieckiem. W związku z czym zawsze oczywiste dla mnie jest to, że to jest życie i ono jest najważniejsze. I nigdy nie myślałam o tym, że tego życia trzeba bronić i że trzeba chronić takie małe dzieci przed tym, żeby nie zostały zabite. Tym bardziej, że bardzo lubimy ludzi odważnych, lubimy takich bohaterów. Lubimy strażaków, którzy z ognia ratują ludzi. Lubimy strażaków, którzy ratują kogoś w powodzi. Często w telewizji robione są z nimi spotkania i rozmowy. I wszyscy bijemy im brawo i mówimy, że są niezwykli. I najczęściej, jak takie osoby są pytane o to, dlaczego to zrobiły, dlaczego pan, pani uratowała temu komuś życie, temu dziecku, tej staruszce, tej pani, temu panu. I najczęściej takie odważne osoby mówią, że to było tak oczywiste, że nikt nie postąpiłby inaczej, że nie ma w ogóle innej możliwości, że nie można by było nie uratować, że nie można by było nie pomyśleć o tej osobie i nie uratować jej wtedy. Co tym bardziej dziwne jest, że w przypadku nienarodzonych dzieci nie ma takiej odpowiedzi. Bardzo często w mediach taka odpowiedź w ogóle nie pada. A tak naprawdę w tym przypadku ta odpowiedź dokładnie jest taka. Nie ma takiej możliwości, żeby to dziecko się nie narodziło. Nie ma takiej możliwości, żeby ono miało być zagrożone.
No ale okazuje się, że w dzisiejszych czasach te osoby, które zadają sobie takie pytanie, a potem decydują się, żeby dziecko urodzić, są bardzo odważne. A, a to jest tak naprawdę norma. To jest coś tak niezwykłego i cudownego i takiego danego od Pana Boga, że nie zadajemy sobie takiego pytania. Po prostu jest dziecko, jest kolejne życie i, i to życie jest, i to życie jest dane. Jeszcze nie wiemy komu, nam, sobie samemu to życie jest dane.
Uratuj Świętego. Módl się z nami o to, by nikt nie pozbawiał nienarodzone dzieci radości przeżywania dzieciństwa. Przyłącz się i wejdź na stronę w w w kropka uratuj świętego kropka p l.